Uwaga, uwaga, specjalna wiadomość od Australijczyka, pojebanego Australijczyka, pijanego Australijczyka, profesjonalny alkoholik. Uwaga, uwaga, specjalna wiadomość od Australijczyka, pijanego Australijczyka.
Dobra, spierdalaj, kurwa, już wiadomo, o co chodzi, nie? Hello, hey now, witam wszystkich z powrotem na moim kanale. A jeśli jesteście tu pierwszy raz, to radzę się bać, bo jestem pojebany, popierdolony i... Wiem, że pierdolnięty, profesjonalny alkoholik z Australii, ale z polskimi korzeniami, czyli niebezpieczne połączenie. Dzisiaj, jak widać, będziemy grali Mortal Kombat jeden, bo jak lepiej się przygotować do nowej gry, do jedynki, grając w oryginalną jedynkę, co nie?
Scorpion.
Od razu mówię, jestem napierdolony, więc to powinno być pijany i zagrajmy, kurwa, coś w tym stylu, nie? <laughs> Bo jestem po nocy i wypiłem dwa browary. Wow, napierdolony rzeczywiście, co nie? Ale też wypiłem już tyle smiczki... <laughs> Żmiczki. <laughs> Widzicie, jestem napierdolony. Z Mickiewicza za osiemdziesiąt tysięcy złotych, który wziąłem na raty i na kredyt i teraz jestem bezdomny. <laughs> Ale widzicie, już tyle wypiłem, co nie, więc jestem najebany, więc jeśli gdzieś przegram, sorry, kurwa, kiedyś, kiedyś może zagram na trzeźwo, co nie? <laughs> Ale do tej pory, do tego czasu, let's go! Fight! No homo, róbmy to! Wszystko jest takie rozdwojone, czy to jest normalne, czy nie? <laughs> Ech! Wypiję, może mi się polepszy. <laughs> Jestem Jeszcze nie zauważyliście, jest... <laughs> Jeszcze jestem napierdolony na maksa, ja. Może nie na maksa, <clears throat> ale... Ale porządnie. Let's go! Yeah! Głowa do góry, nie? <laughs> Yeah! Ha!
Nie, nie będę robił fatality za każdym razem, bo kurwa tak mnie to wkurwia, jak oglądam inne playthroughy tej gry i wszyscy robią za każdym razem ten sam fatality. Okej, rozumiem, że mają jeden fatality. Właśnie o to chodzi, to nie rób za każdym razem. Jesus fucking Christ. Po pierwsze, wszyscy to już widzieli, okej? Po drugie, nawet jeśli ktoś tego nie widział, za trzecim, czwartym razem ta osoba sobie myśli, na chuj to dalej robisz? Na chuj! Pytam się! Jesus fucking Christ! Inaczej jest dwójką, bo z dwójką to wszystkie postacie mają po dwa, trzy fatality, co nie? Eee, są stage fatality chyba trzy. Trzy stage fatality, każda postać ma po dwa, trzy fatality. Jest babality, są friendshipy, no kurwa masz! Jest tego od groma, no. Nawet nie ma co porównać tutaj, nie? <laughs> I każda postać ma jeden fatality. I wszyscy co robią w playthrough, o, za każdym, za każdym kurwa razem robią fatality. Like, get the fuck out of here, man. Nie mów mi, że przegram.
Scorpion wins.
To byłoby dziwne. Okej, jestem pijany, ale come on, man. For real. Żebym przeżył. Nie, nie zrobię tego. Mimo że robię low punchy. Robię low punchy, nie ma! <laughs> To jest takie kurwa popierdolone. I dlaczego nie mogę zrobić low punch? Yy, tego.
Scorpion wins.
Przyrzutkę, co nie? Bo
Test your might.
jeśli chodzi o automaty, to tak samo jak z grami teraz, zawsze były update'y, co nie? To jest ostatnia wersja z tego, co mi wiadomo, co nie? Co teraz gram, co nie? Ale były też yy, wcześniejsze wersje. Wersja jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, nieważne, co nie? W tych wcześniejszych wersjach na przykład mogłem przerzucić postać bez problemu. Tutaj, żeby to zrobić, to jest bonanza, yo! Wygrałeś sto tysięcy złotych, nie? Raz na tysiąc lat to zrobisz, nie? Ale ogólnie robili update'y, bo Żeby poprawić błędy gry, co nie? Na przykład to tutaj.
Scorpion wins.
<laughs> Żeby poprawić błędy gry.
Flawless victory.
To jest ostatnia wersja tej gry. Poprawili błąd. Nie mogłem przeżyć gościa, ale yo, ale mogę to zrobić, kurwa, z Johnny Cage'em. No nie można tak z każdą postacią. <laughs>
Scorpion.
Bolało!
Victory.
Pytam się! <laughs> Nie mogę przeżyć postacia, ale kurwa mogę, kurwa, nie skończę zrobić roundhouse kicka, no.
Scorpion wins. Fight!
Fuck off. A już robię fatality.
Scorpion wins.
Fuu. Dla niego też jest dobry kontratak, ale mi się się uda pokazać, bo jestem narąbany! Ha!
Scorpion wins. Test your
Oh shit, oh shit, to jest najważniejsze w całej grze! Yeah! Właśnie złamałem swój stół. <laughs> Stół, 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 stół! <laughs> Nie, nie złamałem. Jakby ktoś się zastanawia. Come here!
Scorpion wins. Fight!
Czy nauczył? W takim walce. Bo jednak nie! Ha! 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 Ha!
Sorry, bro. You gotta do it once in a while.
Scorpion wins.
<sighs>
Fatality.
Fatality. Och! Teraz zaczyna się chujowo. Kano, o, Kano jest łatwy. Dwa razy go mamy. No homo. No dobrze, chuj, Johnny Cage. Raiden. Widzicie? Raiden jest... Oh shit, what the fuck? Raiden jest łatwy. Ale trzeba być trzeźwy, nie? <laughs> Danger. Uważnie. Oh my, no! Zrobiłem... Oh my god. Nie wiem, dlaczego zrobiłem... Eee, czas na zamrożenie sam. Oh my god. Dobra, nieważne.
Sub-Zero wins.
Zauważyliście, on przez chwilę szedł jak skorpion? Kurwa, miał rękę... Przed uppercutem tym, kurwa. Fucking bitch! Fuck you! Bo jest napierdolone!
Scorpion wins.
Scorpion wins.
Jak mogło być za pierwszym razem, jo. Poważnie. Nieważne. Hej, to ja, Johnny Cage! Zgłaszam się do walki. E, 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 nie żyję! Ciekawe dlaczego? Hej, ja, to ja, Johnny Cage. Fuck off, bitch. O, co ja robię? This motherfucker. Oh my god, nie muszę doczekać, zobacz to jak Van Damme. Wtedy będzie znośny. Ale on ogólnie w tych nowszych częściach jest taki mega cringe. No musisz przyznać, taki cringe'owaty jest. Taki... Ha, ha, ha! Miał się z tego się pośmiać. Come on, man. Trochę bardziej kompleksowy, czy jak to się mówi.
Excellent. Scorpion wins.
Zrobi- zrobić tego haka macie dosłownie minimalną sekundę. Że mi się udało, to jest... W innych częściach to masz kurwa pięćdziesiąt tysięcy lat, żeby zrobić tego haka. A tutaj to jest naprawdę... Naprawdę tak nie wyglądało, ale uwierzcie mi, że było.
Excellent. Scorpion wins.
I tutaj od razu dostanę od Goro, nie? Za blisko ląduję. Zawsze za... To jest automatyczne, nie? Nie ma na to porady, nie? Oh my god, mogłem puścić haka! Po raz drugi! Dlaczego nie puściłem haka? Bo jestem pijany! Zawsze jak dostaję w pizdy, puszczę haka. Darmowy cios. Tego nie zmienię, to ja robię kombosa swojego. Jestem do siebie. Patrzeć. Fuck you! Jedna runda! Jak on to zablokował? Okej, whatever. Whatever, dude. <laughs> Yeah! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Cały mistrz Kung Lao! Hey, fuck you! Pokonałem Goro! Dobra, tutaj trzeba po prostu poczekać. No! Gdyby nie ten hak, zrobiłem haka po nim.
Jestem pijany za każdym razem, jak przychodzę na trzeźwo. O, za pierwszym razem, za pierwszym razem. Okej, nagrywam. O, jest pijany. Nie przechodzę za pierwszym razem. What the fuck is this bullshit, man? Robię te same taktyki. Te same. Come on. Schylam się. You fucking asshole. Yeah, let's go. Come on, bitch. Dostałeś pizdę. O! O! O!
Scorpion wins.
To jest najłatwiejsza postać. Uwaga. Patrz na to, nara! Za pierwszym razem to mogło być. Ale proszę państwa, jestem pijany. Jestem pijany. Włączę syrenę, bo jestem napierdolony. To jest napierdolony.
Yeah. SickLikeAidzsz, A K A, you know what it is, A K A Leonardo, A K A Thomas, A K A Fuck. Pijany alkoholik? <laughs>
<laughs> Jak zwykle na samym końcu Skorpion zdobył świata i wyrwał wszystkie najlepsze laski. I dzięki temu przeszło mu to, że zginęła jego żona. Chyba najlepsze zakończenie, jakie mogło być. Ale dobra, yo, to był taki playany... Playany... <laughs> Pijany playthrough. A! Muszę wam właśnie coś pokazać, co można zrobić jako Skorpion, czego nie zrobiłem. Oczywiście, bo jestem pijany. I może teraz mi się uda to zrobić, bo jestem pod presją żadną, co nie?
Ciekawe, że Raiden jest w jedynce, jest w dwójce, ale w trójce, mówię oczywiście o oryginalnej trójki, oryginalnej, oryginalnej, oryginalnej trójki. I o, widzicie miecza samurajski? Ja tam pod bokiem, zaraz wam coś powiem na ten temat. Eee, ciekawe jak w trójce Shao Kahn normalnie napierdala na ich świat i nagle Raiden, o! Nie mogę nic zrobić w tej sprawie, co nie? Ale wystąpię w pierwszym turnieju, w drugim turnieju, co nie? I, ale <laughs> on będzie, on będzie opanował wasz świat. A, nie, nie ma, nie mogę zaingerować. What the fuck? Get the fuck out of here, man. A, odnośnie tego mieczu samurajskiego, co nie? Chodziło o to w tej grze. E, Shang Tsung miał normalnie używać ten, tego mieczu, co nie? Ale zabrakło pamięci w tej grze, zrobili wszystko co mogli, kurwa, co nie? I tak nie wiedzieli co zrobić z Shang Tsungiem, kurwa. Nie ma żadnych ciosów, nic, nie możemy użyć tego mieczu samurajskiego, bla bla bla. Okej, dodamy mu, kurwa, możliwość zamienić się w innych zawodnikach, co nie? I to jeszcze było w pamięci tej gry, co można było użyć, co nie? Bo kiedyś to nie było, że można nie wiadomo co i jak rozbudować grę. Jak teraz, nie? I po prostu nie wiedzieli co z nim zrobić, tak jak mówię, no po prostu wymyślili to, że on będzie zamieniał się w inne postacie i to będzie ostatni boss gry, co nie? Więc ma ten miecz, miał użyć, nie użył. Ale to jest dziwne, bo kurwa zawsze jak są jakieś ciosy, które nie użyli w wcześniejszych grach, używają y, później, nie? Ale tego jeszcze nigdy nie zrobili. Z tym mieczem, to jest trochę dziwne. E, hej. A, i dobra. Pokażę wam jak z Raidenem to można zrobić, nie? Coś takiego. I właśnie o to kurwa chodzi! Patrzcie jak ta pizda się rozpada, kiedy kurwa zrobiłem kontratak. Żartowałem. <laughs> Nie żartowałem. Ale dobra, to są kontrataki przeciwko Raidena. Kiedy jestem trzeźwy, to robię to raz, dwa, nie? A jak jestem pijany, to tak... Eee.
Mamo, kocham cię, ale... <laughs> Żartowałem! <laughs> Coś w tym <laughs> Coś w tym stylu, wiesz. <laughs> Więc... Więc y, siema nara, mam nadzieję, że playthrough wam się podobał. Mam nadzieję, że jakieś tipsy i tricksy nauczyliście się, co nie? Mimo że byłem napierdolony. Obiecuję, że następnym razem zacznę trzeźwieć. <laughs> Więc siema nara, nara, nara. <laughs>